Jest to pierwszy odcinek z gry Hero Wars w wersji mobilnej. W odcinku przedstawimy króciutko wydarzenie sezonowe, omówimy sklepik, może kilka pakietów. W tym wydarzeniu można zdobyć zupełnie nową postać. Jest to uzdrowiciel do linii środkowej. Aby zdobyć pierwsze kamienie duszy tego bohatera, musimy przejść do początku przygody. Musimy zauważyć, że do wykonywania zadań potrzebujemy kapsułek gęgania. Na start otrzymujemy ich sto sztuk, które wystarcza na zrobienie kilku pierwszych misji, po których wykonaniu będziemy już mogli przyzwać po raz pierwszy tą postać. Możecie zauważyć, że na mapce są takie zielone przyciski. Pod nimi kryją się zadania polegające na pokonywaniu różnych potworków czy też innych bohaterów, którzy są dostępni w grze. Jeżeli misja się powiedzie, czasami możecie otrzymać dodatkowe nagrody lub możliwość dokupienia pakietów za realne pieniądze. Osobiście uważam, że większość z tych pakietów jest nieopłacalna, w związku z czym raczej nie polecam ich kupowania. Po lewej stronie na dole mamy sklepik. Można tam kupić całkiem sporo rzeczy. Jedne są oczywiście bardziej przydatne, inne mniej. W moim przypadku ja skupiam się na przykład na rozwijaniu tej nowej postaci. Pomijam w tym sklepie właściwie całkowicie ulepszacze, które są dostępne podczas właściwie całej gry. One nie znikają, one są dostępne w wielu wydarzeniach, w związku z czym uważam, że nie ma sensu marnować zasobów na te rzeczy. Jeżeli mógłbym Wam coś doradzić, w co według mnie warto jest zainwestować, to na pewno byłyby to kamienie duszy bohatera. Mamy je tutaj po lewej stronie. Są one cholernie drogie, jeżeli mielibyśmy je kupować za realne pieniądze. W następnej kolejności skupiłbym się na skórce postaci. Tutaj można ją dostać za szmaragdy. Trzecią rzeczą byłyby na pewno przedmioty do ulepszenia artefaktów, czyli te złote gęsi. I tutaj można zauważyć, że możemy je dostać na dwa sposoby. Pierwszym sposobem są bilety karnawału, które dostajemy za wykonywanie dziennych zadań. I drugim sposobem, znacznie trudniejszym, ponieważ aby zdobyć te jajka prawdy, czyli te złote jajka, trzeba ukończyć całkowicie tą kampanię i pokonywać ostatniego bossa. Co ważne, tutaj, aby dostać talizman dla tej postaci, nie ma innego sposobu, jak przejść całości kampanii i czterdzieści razy pokonać tego bossa. W związku z czym tych jajek będzie całkiem sporo. Z tego co widzę, to można z nich kupić tylko recepturę i złote gęsi. Jeżeli chodzi o te larki, lalki honoru, w ogóle bym nie pominął. Nie opłaca się ich kupować. Są w sumie do niczego niepotrzebne i często, często są dawane do różnych eventów, w związku z czym tego jest dużo. Kolejną rzeczą, na którą bym się skupił, jak już przy samym końcu gry, byłyby receptury. Wydałbym te jajka na receptury i wydał pozostałe bilety karnawału, jeżeli cokolwiek mi zostanie, ale to dopiero na samym końcu. Dla ciekawskich zrobimy sobie teraz może przegląd tych ofert płatnych, jak to wygląda. Więc tak, zacznijmy może od oferty z kamieniami dusz. Ja je może tylko pokażę, a na koniec po prostu <laughs> tylko skomentuję, bo w sumie brak słów. Czyli mamy tak dwadzieścia, pięćdziesiąt dusz, osiemdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście. No i tak wyglądają te pakiety. Moim zdaniem ceny tych pakietów i jakość tego, co one tutaj prezentują, są wręcz żałosne. Nigdy w życiu nie kupiłbym tych pakietów, żeby mi... Żebym był nawet milionerem, to bym tego nie kupił, bo po prostu byłoby mi szkoda. Dodatkowo tutaj taka moja rada. Bardzo często jest tak, że po wydarzeniu sezonowym w bardzo krótkim odstępie czasu kamienie dusz są sprzedawane w dużo ciekawszych pakietach i często w dużo niższej cenie. W związku z czym uważam, że nie ma sensu podpalać się, żeby jak najszybciej te kamienie duszy kupować, bo to jest tylko i wyłącznie strata. Dobra, teraz kolejna oferta, czyli pakiet złotych gęsi. Jeżeli chodzi o ten pakiet, no to tutaj już wygląda troszeczkę lepiej. Zacznijmy sobie od początku. Od początku, czyli mamy dziesięć gęsi, później mamy dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia pięć. Czyli tak, biorąc pod uwagę ten pakiet oraz sklepik, który mamy, można śmiało powiedzieć, że jesteśmy w stanie przy niewielkim nakładzie finansowym, naprawdę niewielkim nakładzie finansowym, plus regularnemu graniu, za darmo otrzymać maksymalne artefakty. Maksymalny pierwszy artefakt. Jesteśmy w stanie to zrobić. No i ogólnie polecam tą metodę, żeby, żeby tutaj właśnie przy niewielkim nakładzie spróbować to osiągnąć. Przechodzimy teraz do ostatniej oferty, czyli do kapsułek gęgania. Też sobie przejdźmy może od samego początku, czyli mamy tak sto kapsułek, dwieście kapsułek, trzysta kapsułek, sześćset kapsułek, tysiąc kapsułek. I teraz tak, uwaga, tu jeszcze był jeden pakiet, to było tysiąc sześćset kapsułek. U mnie on już się nie pokazuje, ponieważ zdecydowałem się go zakupić. I ostatni pakiet, najdroższy, to jest dwa tysiące kapsułek. Co ważne, Jeżeli ktoś z Was zdecydowałby się na to, żeby kupić ten pakiet za tysiąc sześćset kapsułek, to mogę śmiało potwierdzić, że w przypadku gdy kupisz ten pakiet, dodatkowo ze sklepu wykupisz maksymalny limit tych kapsułek gęgania, to na spokojnie zrobisz całą kampanię do ostatniego bossa. W następnym tym można powiedzieć, że zostaje Wam już tylko i wyłącznie pokonywanie tego ostatniego bossa i zdobywanie tych kapsułek gęgania. Znaczy nie kapsułek gęgania, tylko jajek prawdy. Przepraszam bardzo za pomyłkę. E, także pokonujemy sobie tego bossa. Proszę bardzo, ładnie poszło. I otrzymujemy jajko prawdy. I jedziemy drugi raz. Drugie jajeczko. Udało się, super. Idziemy dalej. Teraz do sklepiku. No i na co by to wydać? No zgodnie z tym, co sam Wam radziłem, w pierwszej kolejności wydałbym to na pakiety związane z artefaktami. Jest tego bardzo dużo, będę musiał go pokonać aż czterdzieści razy, w związku z czym nie będzie najmniejszego problemu z tym, żeby uzbierać maksymalne artefakty i jeszcze dodatkowo zrobić te receptury na hełm. Myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. W tym odcinku byłoby to na tyle, natomiast jutro podzielę się z Wami pewną poradą, która wielu osobom może się bardzo przydać w szybszym, w szybszym rozwoju konta. Także jeżeli chociaż odrobinkę zainteresował Was kanał, zostawcie subika, lajka i obserwujcie. Słyszymy się jutro.